Cześć, nazywam się Kompana. Będę Twoim głosowym przewodnikiem po filmikach instruktażowych. Zaczynajmy! Witaj w systemie. Mam nadzieję, że podoba Ci się u mnie i rozgościsz się tutaj na dłużej. Jak widzisz, najbardziej widocznymi elementami po zalogowaniu się są panel główny oraz górne, a także boczne menu nawigacyjne. Górne menu nawigacyjne umożliwi Ci wyszukiwanie obiektów w systemie według nazw. Możesz segregować po wszystkim, leadach, klientach, plikach, szansach sprzedaży oraz kontaktach. Kolejna opcja to wyświetlanie listy powiadomień z możliwością filtrowania według najnowszych lub już przeczytanych wiadomości. Wyświetlenie modułu Preferencje umożliwi Ci indywidualne dostosowanie wybranych elementów systemu. Możesz zintegrować kalendarz, swoją pocztę e-mail, a także zmienić hasło z pozycji administratora systemu. Panel administracyjny umożliwia Ci wyświetlanie i dodawanie użytkowników, przypisywanie stanowisk do struktury organizacji, ich ról. Masz dostęp do polityki haseł, walut i wydatków, danych firmy, zgód marketingowych, a także słowników. W tej samej zakładce masz dostęp do płatności. To tutaj wyświetla się Twój aktywny plan, historia zamówień, a także sposoby płatności, które możesz wybrać, aby opłacać swoją subskrypcję przez kartę płatniczą, TPay albo przelew tradycyjny. To także w tym miejscu masz dostęp do kontaktu z naszym helpdeskiem. Możesz wybrać temat, który Cię interesuje oraz wpisać spersonalizowaną treść wiadomości. Możesz również załączyć pliki, na przykład print screeny czegoś, czego nie rozumiesz lub przestało Ci działać. Odpowiemy na każde Twoje zapytanie najszybciej, jak to będzie możliwe. Z robotycznym pozdrowieniem, Twoja Kompana.